Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. Mijające dni to niestety okres podwyżek, zwłaszcza podwyżek cen benzyny na polskich stacjach i niestety te podwyżki będą mieć swój złowrogi dalszy ciąg w najbliższych dniach, ale po kolei. W tym tygodniu zobaczyliśmy podbicie cen benzyny o pięć groszy do poziomu cztery osiemdziesiąt trzy, w przypadku diesla to jest zmiana zaledwie o grosz do poziomu pięć zero dziewięć. O dwa grosze podrożał nam gaz L P G, który w tej chwili sprzedawany jest w średniej cenie dwa złote i siedemnaście groszy. Na rynkach międzynarodowych cały czas działają te same czynniki, czyli redukcja produkcyjna OPEC i krajów współpracujących takich jak Rosja, a także sankcje wobec Wenezueli, która ma niebagatelne problemy, jeśli chodzi o eksport swojego surowca, i sankcje wobec Iranu. Tutaj cały czas są one w jakimś sensie odroczone czy zawieszone, ale mimo to na rynkach toczą się już przygotowania do, do ich wejścia w życie i cały czas ich widmo powoduje podwyższanie się cen ropy. Ropa systematycznie drożeje, już zbliża się niebawem do poziomu siedemdziesięciu dolarów za baryłkę i pokłosiem tego również jest to, co może się dziać, zwłaszcza z cenami benzyn na polskich stacjach w najbliższym tygodniu. Analitycy e petrol kropka p l szacują, że może się cena benzyny dziewięćdziesięciopięciooktanowej ulokować w przedziale między pięć osiemdziesiąt cztery, cztery, przepraszam, cztery osiemdziesiąt cztery a pięć złotych za litr. W przypadku diesla ta zmiana podwyżkowa nie będzie tak odczuwalna. Tutaj przewidujemy średnią na poziomie pięć zero siedem, pięć szesnaście. Niewielka korekta w górę jest również możliwa w przypadku cen autogazu. Tutaj podejrzewamy, że ceny ulokują się na poziomie między dwa czternaście a dwa dwadzieścia dwa za litr.